O, wreszcie jesteś!
Przepraszam, ale nie mogłem trafić. Strasznie tu dużo ulic i bloków. Ja nie mogłem znaleźć właściwego bloku, co dopiero klatki.
Boże, przepraszam, powinnam ci wytłumaczyć. Mieszkam w miejscu dość trudnym do trafienia, ale jak się trafi raz, łatwiej jest trafić drugi raz i następne razy.
Nie, ja przepraszam, ja powinienem trafić. Mężczyzna powinien trafić.
No to może wejdziesz? Boże, przepraszam. Ale w zasadzie to mi już przeszło. Także nie musisz wchodzić, jak nie chcesz.
Przeszło ci.
Jasne, tylko delikatnie i powoli, żebyś mi przypadkiem niczego nie uświnił.
O Boże, przepraszam, ja jestem cały mokry, biegłem, spociłem się kałuże. Jakiś idiota budował to miasto.
No to co tam u ciebie słychać?
No u mnie spoko, że tak powiem. Magdaleno, pięknie dziś wyglądasz. O kurwa. Jezu, ja cię...
Kurwa!
Ja cię przepraszam, ja ci, ja ci to...
Stary, nie no, zostaw!
Dobra, ja, ja wytrę cię, co?
Co ty robisz? Ubrudziłeś moją najlepszą sukienkę! Z Zary, rozumiesz? Wiesz, że ona kosztowała? A co ty? Co ty kurwa, co ty kobiety nigdy nie widziałeś?
Ej, Ma- Magda, wypraszam sobie, okej?
Nie, Karol. To ja cię przepraszam, wiesz? Przepraszam cię, ty przychodzisz do mnie w środku nocy, ja cię fatyguję, a ja nie potrafię się nawet zachować, ja cię przepraszam, ja nie jestem dobra.
Spokojnie, cichutko.
Jestem... Co ty robisz?
To.
Co ty robisz, no? Mógłbyś już sobie pójść?
Czy ja coś źle robię? Czy to jest moja wina?
Nie wiem. Nie idź no.
Nie, no jak chcesz, to dobra, to ja mogę powiedzieć, jak nie mogłem trafić.
Karol!
Ja zwariuję, no ja przecież coś źle robię, ja nie wiem, co źle robię, ja muszę coś zmienić, bo po prostu nie wytrzymam.
Karol, co ty tak łazisz i łazisz? Uspokój się.
Musimy porozmawiać.
No przecież rozmawiamy.
Nie na ten temat, na inny temat, na nasz temat.
Mój pierwszy raz musi być doskonały, musi być absolutnie przemyślany i świadomie podjęty, że się tak wyrażę.
Madzia.
Nie przerywaj mi. Przychodzisz ociekający wodą, trzymasz w lewej... A propos, umawialiśmy się na lewą, nie prawą. Więc trzymasz w lewej bukiet róż. Rozmawiamy chwilę w drzwiach, jesteśmy onieśmieleni całą sytuacją, zanim zapraszam cię do środka. Kiedy zdejmujesz płaszcz, proponuję ci herbatę. Ty drżącym głosem odpowiadasz dziękuję. Chciałbyś rzucić się na mnie i kochać się ze mną na dywanie w przedpokoju, ale boisz się. Masz wypieki na twarzy. Wchodzisz do pokoju, rozmawiamy niby obojętnie, ale chciałbyś powiedzieć w rzeczywistości, jak bardzo mnie kochasz. Ja nie ułatwiam ci zadania, wymykam się, jak to kobieta udaje, że nie widzę, jak bardzo mnie pragniesz. Ty nie wytrzymujesz napięcia i wtedy...
Nic ci nie jest?
Jezu, ja przepraszam, wstąpiło we mnie jakieś zwierzę. Ja, ja nie wiem, jak to się stało. Tak pięknie krzyczałaś.
Dzięki.
Tak w ogóle to mam na imię Karol, a nie Krzysztof. O kurwa!
Co, kochany?
Co się z tobą dzieje?
Co się dzieje? Co?
No, no, Brzuch! Tobie rośnie brzuch, brzuch ci rośnie!
Co? Karol, brzuch mi rośnie, Boże, zrób coś, proszę cię, no Karol, brzuch ma, brzuch mi rośnie!
No brzuch masz! Brzuch!
No zrób coś, brzuchol!
Brzuch! Widzę główkę!
Główka! Gdzie ta główka?
Główka! Główka! Jest główka!
Gdzie?
Drzwi dalej!
Ludzie, on mi dziecko zrobił, dziecko mi zrobił!
Cicho bądź!
Gówniarz! Nieodpowiedzialny smarkacz!
Wariatka!
Ślub! Na kolana psie, oświadcz mi się.
Nie no Magda, no ktoś nas może zobaczyć.
Masz powiedzieć, że mnie kochasz.
Nigdy nie zapomniałem naszego wspólnego pierwszego razu.
Słuchaj, Karol, ale ty chyba wiesz, że jak się zaczęliśmy spotykać, to ja już nie byłam, wiesz.
No ale mieszkałaś na tym swoim osiedlu, wszędzie bloki, bloki.
Nie. Powtarzam ci, że się przeprowadziłam, a mieszkanie wynajęła ta... Yy, ta dziewczyna z kokiem. Ta, co teraz chłopca samotnie wychowuje. Chyba.
Dziewczyna z kokiem.
No, albo mi się coś pomyli. Nie.
Samotnie syna wychowuje. To miasto jest bardzo duże. Wszędzie same bloki, bloki.
Będę się zbierać. Miło było cię widzieć.
Pa.
Z dzwona.
Dzwon, pa.